Pamiętasz? Mówiłam kiedyś, że aby zdziałać coś wartościowego, trzeba być kimś wewnętrznie. Jak to jest u was? Bo wiesz, własny świat, przekonania, idee, za którymi chcemy iść. Brzmi znajomo? Tylko wtedy jesteś sobą. To powiedz mi proszę, kolego, koleżanko, czy masz w sobie ten ostatni czynnik? Jaki? Pewnie zapytasz. Cóż, chęć dawania, dawania innym poczucia wartości, udzielania pomocy, budzenia siły. Jednak, by móc to robić, samemu trzeba pielęgnować wewnętrzną iskrę, ciepłą energię, która dodaje wigoru nam, osobom dającym kształt ludzkiej glinie. Jeśli masz w sobie moc różnych przeżyć i chcesz oddawać myśli innym, przejdź próg mojej akademii. Przysiądź chwilkę sobie. Jeśli naprawdę wyznajesz nasze piękne idee, pamiętaj, że by być kimś, by dawać, trzeba gorąco chcieć.